Dzień dobry, szczęść Boże. Wow, powiedziałem szczęść Boże. Szczęść Boże. Wtorek dzisiaj. Słuchajcie, Ewangelia, w której znowu jest dla mnie jakieś eureka. Tyle lat ją czytam, znam ją na pamięć i nigdy nie zauważyłem takiego szczegółu. Pan Jezus dzisiaj mówi: proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników swoje na żniwo i zaraz dodaje: idźcie. Już kiedyś mówiłem o tym, że zrobiliśmy z tego urywka, fragmentu taką modlitwę o powołania i to jest takie wygodne, modlimy się o powołania w kościele, w zakonie, modlimy się, modlimy się, ale w ogóle jakby to nas nie rusza. A ten fragment brzmi tak: proście Pana żniwa i tak dalej, i Pan Jezus dodaje: idźcie. A więc to nie jest modlitwa, która ma innych popchać do tego, żeby wstąpili do zakonu, wstąpili do seminarium, zostały siostrami zakonnymi kobiety, ale to jest usłyszenie, że ja mam iść, a wcześniej mam się o to modlić, żeby mógł pójść. To jest eureka, dlatego że zobaczcie, nie można tego fragmentu po pierwsze wykroić tylko i wyłącznie do modlitwy o powołania do życia duchowego, duchownego, jak to mówimy, ale to jest wezwanie do każdego ucznia i uczennicy Pana Jezusa, to po pierwsze. A po drugie, ono jest nierozerwalne z tym słowem, z tym zdaniem, bo to jest rozkaz idźcie, że tak naprawdę chodzi właśnie to idźcie, to znaczy posyłam was, ale wcześniej się módlcie o to, żebym was posłał. To nie chodzi o to, że Pan Jezus daje mi robotę, a potem mówi jeszcze się o to pomódl, żebym cię posłał. To masło maślane i w ogóle znowu myślenie w taki sposób, że Jezus skupia uwagę na sobie, jestem najważniejszy, tylko ta modlitwa do Boga o to, żeby mnie posłał, co robi? Ustawia mnie w stosunku do tych, do których jestem posłany. Pies tam chodzi. Ona mnie każe być człowiekiem pokornym. To znaczy ja nie idę tam jako ja, ale idę jako ten, którego mam nadzieję posłał Pan. To bardzo zmienia czytanie tej Ewangelii, bardzo zmienia. Dlatego, że potem Pan Jezus mówi takie coś. Po pierwsze mamy iść i co robić? Mówić pokój wam. To jest pierwsze powołanie każdego ucznia Jezusa. Mam zanieść ludziom pokój. Nie mam być tym, który prowokując sprawdza, czy to są ludzie pokoju, czy nie. To jest znowu, no, cały czas do tego się odnoszę, ale zobaczcie w internecie, co się dzieje. Wielu z nas, chrześcijan, prowokuje innych do tego, żeby się wkurzali, denerwowali na nas, opluwali nas, a potem mówimy, widzisz, jesteś człowiekiem, który nie ma w sobie pokoju. To znaczy jesteś od diabła.
Tymczasem chodzi o to, żebyśmy my szczerze, dlatego się modlimy na początku przed wyjściem o to, żeby Pan nas posłał, żebym ja się nauczył pokory, że to nie jest moje zadanie, to nie jest moja misja, to jest misja Jezusa, żeby pójść do ludzi, dać im pokój. Jasne, że Pan Jezus zastrzega w tej Ewangelii, że są ludzie, którzy przyjmą ten pokój, ten pokój u nich zostanie, ale będą też tacy, którzy to odrzucą. Ale zobaczcie, ten fragment jest tak skonstruowany, że tam bardzo wyraźnie widać, że to nie jest moja kwestia, że ja oceniam, czy oni to odrzucają, czy nie. To nie jest kwestia tego, że ja ich sprawdzam, czy nie. Tylko to jest kwestia tego, że ja naprawdę przychodzę w szczerości, daję im pokój, a oni go przyjmują lub nie. Ale to już nie jest moja kwestia. Jest bardzo ważne. No i potem Pan Jezus mówi jeszcze konkretniej to, co powtarzam w ostatnich dniach. Przybliżyło się Królestwo Boże. Dalej, zobaczcie, podstawowym powołaniem, nie wiem, celem wyjścia w imieniu Pana Jezusa jest to, żeby ogłosić, że Bóg jest blisko człowieka. Jezus nie mówi: sprawdzajcie ich moralność, ich metryki chrztu, ich kartoteki parafialne. Nie zastanawiajcie się, czy to są, jak to mówią księża czasami na plebaniach, słyszałem to wiele razy, to są takie fajne rodziny, bo to są takie katolickie rodziny, znaczy tam jest tatuś, mamusia, jest ślub kościelny, są dzieciaczki, chodzą do kościoła i to są takie fajne rodziny. Ale są jeszcze te rodziny, które są trudne z różnych powodów i to już nie są takie fajne rodziny. Naprawdę takie rzeczy można usłyszeć i to jest paskudztwo. Pan Jezus nie mówi: idźcie do fajnych rodzinek, nie idźcie do fajnych ludzi, do ludzi, którzy myślą tak samo, tylko mówi: idźcie do wszystkich i wszystkim tak samo opowiedzcie o tym, że przybliżyło się Królestwo Boże. Znowu, przekładając to na język choćby tego świata internetowego, zobaczcie, jak bardzo często, ja się z tym bardzo często spotykam, z takim zarzutem, co daje to, że nie wiem, bratasz się z ludźmi, którzy nie są w kościele, którzy głoszą hasła, które są hasłami przeciwnymi temu, co głosi Kościół. Czy kogoś nawróciłeś? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Ale nie uważam, że to jest mój cel, żebym ja to sprawdzał i weryfikował. Moim zadaniem jest pójść i ogłosić każdemu człowiekowi, nawet temu, który ma inne poglądy, skrajnie inne poglądy. Moim zadaniem jest to, żeby powiedzieć każdemu człowiekowi, który się ze mną nawet nie zgadza, opowiedzieć mu dobrą nowinę, ale ja naprawdę nie mam tego człowieka wiązać ze sobą. To znaczy nie mam żadnego prawa i obowiązku do tego, żeby sprawdzać, że on się zmieni czy nie, a już nie daj Bóg, że się zmieni w czasie, który ja mu wyznaczę, albo ktoś, kto mnie próbuje sprawdzić. To jest rzecz, która jest między nim a Panem Bogiem. To znaczy, że on się może nawrócić dosłownie przy tej przysłowiowej śmierci albo w każdym innym momencie swojego życia. Ja nie muszę o tym wiedzieć, a tym bardziej nie musi o tym wiedzieć cała opinia publiczna.
To jest bardzo ważne pytanie w naszej ewangelizacji. Czy my jesteśmy ludźmi, którzy naprawdę chcą prowadzić ludzi do Jezusa, czy chcemy być ludźmi, którzy sprawdzają, czy ludzie zmieniają poglądy i zaczynają mówić tak, jak my chcemy, żeby mówili, bo wtedy się dobrze czujemy i bezpiecznie. I naprawdę w tym nie chodzi tylko o ochronę życia poczętego, bo to jest też najczęstszy argument, że tu jest zero-jedynkowa sprawa i tak dalej. Oczywiście ostatecznie jest to zero-jedynkowa sprawa, ale tu chodzi o to, żeby człowiek naprawdę przeszedł proces rozeznawania, proces nawrócenia, a nie był tylko człowiekiem, który jest jakby efektem ostatecznym dla mojej satysfakcji, że on się nawrócił, zmienił myślenie i teraz ja mogę powiedzieć: wow, nawróciłem gościa albo gościuwa. Więc zobaczmy w tej Ewangelii, że naprawdę Pan Jezus nas posyła, ale posyła nas w pokorze, bo to ja was posyłam, dlatego się módlcie na początku, to ja wam każę iść i ogłosić pokój ludziom i nie zastanawiać się nad tym, czy ten pokój jest czymś, co trwale się w nich zapisze, czy nie. To ja jestem tym, który was posyła, żebyście nie kusili ludzi do tego, żeby się konfrontowali z tobą, czy z wami, a to jest bardzo częste. Mamy takie bojówki chrześcijańsko-katolickie w różnych grupach, gdzie naprawdę ludzie strasznie lubią prowokować. Przychodzą i zadają bezczelne pytania, jakim prawem to mówisz, wytłumacz się. Wczoraj, pamiętam, przedwczoraj pisałem taki post o nawróceniu i znowu pojawiły się takie komentarze, że pójdziesz do piekła, jak tego nie przyjmiesz. Znaczy, słuchajcie, to nie jest język ewangelizacji. Pan Jezus naprawdę przychodził do każdego inaczej. Wczoraj to pisałem, jakby zobaczyłem, jak patrzyłem na świętego Pawła. Zobaczcie, że Paweł jest takim gorliwym faryzeuszem, jest gorliwym Żydem, jest człowiekiem wierzącym, głęboko wierzącym, wręcz fanatycznie wierzącym. I jak go Pan Jezus nawraca? No tak, że Paweł pada z jakiegoś bydlęcia i zostaje oślepiony i potrzebuje czasu, żeby dorosnąć do wiary. A więc bardzo brutalny proces nawrócenia. A zobaczcie, jak Pan Jezus spotyka się z kobietą cudzołożną, z prostytutką w Ewangelii Świętego Jana. W wielkiej czułości. Nikt cię nie potępił, ja ciebie też nie potępiam. Zobaczcie, jak chodzi tutaj, słuchajcie. Pokażę wam. Tam jest w krzakach. Nie wiem, czy ją widzicie? Gdzieś tam się rusza. <laughs> Dobra. Zobaczcie, jak przychodzi do celników, jak przychodzi do grzeszników. On z nimi siedzi, je, pije. A więc można powiedzieć, że Pan Jezus wykorzystuje świat tych ludzi, albo język, którym się posługują, do tego, żeby ich pozyskać dla Ojca. Paweł chyba inaczej by nie zrozumiał, gdyby nie padł na ten Tam jest, słuchajcie. Gdzie ona? Poszła sobie. Widzicie ją? <laughs> Taka jest. Cały czas mnie sprawdza. Paweł nie zrozumiałby chyba Jezusa, gdyby nie Jezus tak radykalnie go, no właśnie, nie zrzucił z tego bydlęcia. Ta kobieta nie zrozumiałaby Jezusa, gdyby Pan Jezus chciał ją nawracać na sposób świętego Pawła. A święty Paweł kompletnie by się w tym pogubił, gdyby Pan Jezus go zaprosił na imprezę. A więc to jest to, o czym bardzo często mówię, żebyśmy naprawdę zobaczyli, z kim mamy do czynienia, a nie zobaczyli, co ja uważam za słuszne. Bo to, co ja uważam za słuszne, czy jak sposób, który ja uważam za słuszny, jest dobry dla mnie, ale niekoniecznie dla kogoś drugiego. Pokój nieście ludziom, pokój, pokój. Ludzie potrzebują pokoju, a nie żebyśmy byli kolejnymi osobami, które wprowadzają zamęt, niepokój i strach. Dobrego wtorku wam życzę. Do widzenia.